Dzień dobry, witam serdecznie, Piotr Wiśniewski i kolejny projekt przed nami. Słuchajcie, musimy zbudować przyczepę dla dwóch młodych dżentelmenów, którzy e, już jest, troszkę jeżdżą w kartingach. E, do tej przyczepy muszą wejść dwa gokardy, e, sprzęt warsztatowy musi się zmieścić, jakieś łóżko, sprzęt do wypoczynku, e, med, aut, jakaś telewizja bądź rzutnik, żeby analizować wszystkie swoje przejazdy. E, projekt bardzo ciekawy, wymagający, przyczepa jest bardzo malutka, także słuchajcie, zobaczycie, co z tego będzie. Pójdziemy teraz, pokażemy Wam przyczepę, jak to wygląda. Uważam, że będzie to fajny odcinek. You like? Jesteś, przytrzymaj. Zmierzymy na szybkiego, trzymaj. Przyczepa ma e, dwa metry osiemdziesiąt na metr siedemdziesiąt szerokości. Zobaczymy, co z tego będzie. A, i tu jeszcze ma przyjść markiza. Słuchajcie, projekt był o tyle ciekawy, że właściciel tej przyczepy, czyli pan Krzysztof, którego serdecznie pozdrawiamy, przyjechał i powiedział, chciałbym to, to, to i to, ale w sumie wy wiecie najlepiej, jak to zrobić i zróbcie to. No i pojechał. No i walczyliśmy. Także zobaczymy, wiecie, zaczniemy od tej takiej mniej ciekawej strony. Idziemy na do przedziału bagażowego. Cyk. O! Słuchajcie, tak to wygląda. Jeszcze w tym sobie otwieramy. Jako ciekawostka, podejrzewam, że to jest też chyba jedyna przyczepa, która została zabezpieczona i do której został zrobiony projekt przez firmę Berlok, żeby zabezpieczyć ten przedział z tyłu i drzwi boczne. Także też, słuchajcie, takie rzeczy też robią. Macie nietypową rzecz, zaprojektują. Lokowanie produktu takie szybkie. Przedział bagażowy, tak zwany warsztatowy. E, gokarty będą przewożone pionowo. Czyli stawiamy sobie tutaj zderzakiem gokarda, tu w to miejsce, gdzie mamy tą zapasówkę. Opieramy kołami, kołami o tą ścianę, spisa, spinamy pa, pasami. Drugiego tu, dzieciaki są w różnym wieku, czyli jeden gokart jest większy, drugi mniejszy, ale zrobiliśmy możliwość regulacji, czyli regulujemy sobie e, tymi blokadami do zderzaka. To są niewielkie e, wartości, bo to centymetr, dwa, trzy, ale żeby to wszystko nam nie latało, to sobie właśnie regulujemy takimi właśnie półeczkami, blokadami. Wózek tak zwany serwisowy, na którego, na który jest kładziony gokart, do serwisów, do przeglądów, po wyścigu, żeby sprawdzić tego gokarda, to właśnie na tym wózku serwisowym to idzie ładnie do góry i na tej wysokości sobie przeglądamy. Z kolejnych ciekawostek, nieuzgadnianych z właścicielem, dołożyliśmy oświetlenie. Słuchajcie, otwieramy sobie wieczorem, mamy oświetlenie, pięknie to się podświetla i jeszcze jedno dołożyliśmy od środka. O, czyli mamy, tu jest podświetlone, tu jest podświetlone, także jest jasno i można nawet na nocne pojeżdżawki sobie tym zestawem jeździć. Teraz, żeby Was nie zanudzać, idziemy co? Do środka?
No i w drodze do części sypialnianej. <laughs> Słuchajcie, dołożyliśmy markizę, tradycyjnie Fiamma F, F czterdzieści pięć S. Podświetlanie, otwieramy sobie i robi nam się już piękna przestrzeń tu, tak? Ale w środku powiem Wam, ja powiem Wam tak, byłem bardzo sceptyczny. Jak zaczęliśmy to zbierać wszystko, zaczęliśmy to zabudowywać, to zaczęło wyglądać naprawdę mega przytulnie, fajnie dla takich dwóch szkrabów. Ja bym sam chciał taką przyczepę mieć. Słuchajcie, przestrzeń jaka nam pozostała po zrobieniu tej ściany działowej, mamy dwa i pół metra kwadratowego. Taka jak nawet na kawalerkę to trochę mało, nie? Ale słuchajcie, zobaczcie. Siedzę na bardzo dużym, fajnym, szerokim łóżku. Mamy tutaj metr sześćdziesiąt. Dzieciaki mają do metr sześćdziesiąt. No, zanim dojdę, to jeszcze chwilkę. Także, e, bo chodzi o to, żeby było takie miejsce, gdzie usiąść sobie, położyć się, odpocząć, przejrzeć sobie e, czasy z toru, czyli podłączamy sobie tu do, pod H D M I sprzęt z gokartów i analizujemy sobie na telewizji, na telewizorze e, czasy, okrążenia i tak dalej. Czyli trenerzy, trener, nie trenerzy. Czyli słuchajcie, młodzież sobie siada z, z tatą, z rodzicami, z, z kimś, kto prowadzi ich podczas tych rajdów, wyścigów i sobie analizują e, całą sytuację na torze, gdzie co poprawić, e, gdzie coś ściąć, gdzie wyprostować, gdzie się bardziej wypuścić. Jak to, na, jak to w motorsporcie i na rajdach. Jednym z takich z wymogów pana było to, żeby była lodówka, żeby była toaleta, meble, żeby gdzieś tam kaski, rzeczy, ciuchy treningowe schować i telewizja. Myśmy kilka rzeczy dołożyli od siebie. Także słuchajcie, pokrótce Wam pokażę, jak to wygląda. Tu mamy pufkę, czyli wyciągamy sobie na dwór, chcemy sobie usiąść, nie wiem, stanąć na tym, tu usiąść, cztery osoby, albo mamy, o, to się odsuwa ładnie, pięknie, albo mamy toaletę. Proszę bardzo, z której można skorzystać. O, tu taka ciekawostka, to też już tak od nas, poza konkursem. No bo teraz dobrze, młodzież sobie przychodzi, pówka na, dwo na dworze, tu sobie siedzimy, nie wiem, coś zjeść, jakieś szpargały. Proszę bardzo, stoliczek, proszę bardzo, cyk. Rafał, co ty o tym myślisz?
Mam nadzieję, że moje dzieci tego nie zobaczą.
<laughs> Czyli dobre, fajne, okej.
O. O, no i jeden z wy-, kolejny wymóg pana był właśnie, że chciał w tym materiale, takim właśnie, w jakim wychodziły pewne modele Porsche. Poduszki to już od nas taki gratis. Cztery, można dwie brać, dwie później wymienić. I słuchajcie, zobaczcie, ile tu jest miejsca jeszcze. Tu nam zajmuje lodówka, tam trochę elektryki. Tu mamy wentylację od lodówki i mamy jeszcze naprawdę sporo, sporo miejsca na rzeczy, które są potrzebne na torze. Słuchajcie, to łóżko, ta kanapa, e, bo te rajdy, wyjazdy to generalnie są, odbywają się w ciągu dnia na torze, tak? Tu nikt nie będzie spał całej nocy, tylko właśnie młodzież jak się naprawdę spompuje już podczas tych okrążeń cały dzień jeżdżąc, wykręcają te czasy, będzie można sobie, będzie mógł sobie przyjść młody, położyć się, odpocząć i do tego to ma służyć, nie do spania przez całą noc. Tata chyba hotel zasponsoruje, pojadą kawałek dalej, tak? Tu trzeba do odpoczynku. A kolejny nasz wymysł, bo też nie było w planach, no słuchajcie, no to jest z włókna wszystko zrobione, tu by się nagrzewało. No to dołożyliśmy wentylację. E, można ustawić wywiew bądź nawiew, regulacja mocy, e, także uważam, że to naprawdę będzie, będzie coś, z czego będą wszyscy zadowoleni, będą chwalić, że to jest. Bo w takie gorąco można się by było tu smażyć. Słuchajcie, i lodówa firmy Vitrifrigo, taka piękna szuflada, e, napoje w puszkach wchodzą, można naprawdę sporo tu nakładać. Na, mamy tu ustawianie e, poziomu chłodzenia. Uważam, że lepszego miejsca nie można było tu znaleźć. Plus teraz właśnie wspomniana elektryka pokazuje nam, e, ile mamy prądu w akumulatorze, który wcześniej widzieliście.
Yy, mamy, pierwszy mamy gniazdo H D M I, gniazdo U S B do ładowania telefonu, woltomierz, zapalniczka i gniazdo dwieście trzydzieści.
Podłączenie H D M I, bo gdyby można tu, tu się podłączyć, po, postawić sprzęt laptopa na przykład w jednej z tych szafek, bądź sobie podłączamy tu sprzęt na kolana i wyświetlamy sobie nasze czasy okrążenia, e, na telewizorze. Słuchajcie, uważam, że szafki ma, mają naprawdę wie, dużą pojemność, są głębokie, obstawne, pomimo że ta ściana nam tam idzie po łuku, ale udało nam się tak na maksa zagospodarować. Zrobiliśmy kilka półek wytapicerowanych, jakby okulary, kask wszedł, telefon, żeby sobie to tam nie latało. Tu można coś wrzucić fajnego sobie, nie wiem, jakieś bluzy i tak dalej. E, te gumki nam przytrzymają. I jeszcze mamy tu dodatkowe półki u góry, gdzie naprawdę można tych rzeczy takich wrzucić. Wiecie, to, tam się wrzuca te takie rzeczy, o których się potem zapomina, nie? Znajdujemy je po roku, po dwóch, albo przyczepa pójdzie do sprzedania, załóżmy, i nowy właściciel znajdzie te wasze rzeczy, które tam się przeważnie wrzuca. A w związku z tym jeszcze, że firma Berlok właśnie zamontowała ten cały system zamykania i tu szły te wszystkie lineczki, linki, to bardzo brzydko wyglądało. Musieliśmy to ścianę pogrubić, Zaizolować, wytapicerować, ale i zaraz wygłuszyć. No, zabraliśmy te dwa centymetry, ale wszystko się pięknie schowało i wygląda według mnie fantastycznie. O, co Wam jeszcze pokażę. Patrzcie. Bierzemy sobie reklamóweczkę, tu zaczepiamy piękny kosz na śmieci, wyrzucamy niby pierdóła, pałąk do markizy. Też nie przeszkadza nam. O, to jest taki długi, duży. Podłączamy markizę, otwieramy. Może pan jeszcze zakupił u nas taką tą ściankę, albo dam mu w prezencie, żeby na torze wszędzie nas reklamował. Także myślę, że ta przyczepa będzie robiła furorę. I przygotowaliśmy sobie projekty, żeby to może rozbudować, no ale zobaczymy. Zobaczymy, co rynek powie, co wy powiecie, czy wam się to podoba, czy to jest fajne, czy to jest fanaberia, czy naprawdę e, to jest coś, co się przyda e, i będzie służyło długo, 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 aż dzieciaki dorosną i będą później już jeździły w Formule pierwszej, już będą miały swoje takie te duże przyczepy z tymi rozsuwanymi ścianami. Czas pokaże. Ale słuchajcie, pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. My się zbieramy do domu. Nie jest jak po mniejszym, po tym, po mniejszym braciszku?
Nie, jest jakbyś na siłownię chodził.
No, widać, że jest pompa, nie?
Tak, widać, nie?
<laughs>
Jest.
Dobra, dobra. Nie, boję się w plecach, wiesz? Bo jest napięta dosyć.